Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę wam dziesięć najtańszych i naprawdę spoko skinów do agentów. No i oczywiście standardowo konkursik. Dzisiaj macie do wygrania Glocka osiemnaście Łasica. Żeby go wygrać, musicie skomentować ten odcinek, który agent wam się najbardziej spodobał i dołączyć do mojego Discorda i w komentarzu również napisać nick z tego Discorda. No i ostatnim punktem do spełnienia jest napisać komentarz pod przedostatnim filmem na moim kanale. No i co, życzę wam miłego oglądania. No i zacznijmy od pierwszego, najtańszego agenta, Rebeliant Piechur Elite Q. No i ogólnie to jest najtańszy skin możliwy do agentów i naprawdę wygląda on fajnie. Nie wygląda jak defaultowy skin, jeżeli chodzi o stronę terrorystów. Mamy tutaj na koszuli takie dodane wzorki, tutaj ta koszula jest troszeczkę w innym stylu, mamy tutaj takie naklejki, to nie naklejki, to się nazywa emblematy, coś takiego się to nazywa. No i tak jak widzicie, nie jest to defaultowy skin, a wygląda naprawdę bardzo fajnie, więc jak nie macie za dużo pieniążków, to naprawdę warto sobie go kupić. No i za pięć groszy więcej, bo dokładnie za złoty osiemdziesiąt pięć możecie mieć żołnierza Feniksa. No oczywiście gratis nie dostaniecie tej pięknej A W P-ki, której wygrałem na live u Maktomika. Pewnie zazdrościcie, wiem, ale wróćmy do skina. Tak jak widzicie, skin jest naprawdę bardzo fajny. Tutaj kominiarka jest taka, to nie jest brązowy, to jest taki bardziej bordowy, to jest pod kolor tego tutaj podchodzi, tylko jakby na całej masce to troszeczkę inaczej wygląda. Ale tak jak widzicie, mamy tutaj e, dużo takich bordowych wstawek. Tutaj prawdopodobnie to są e, elementy krwi tak zrobione. No to chyba jest krew. No ogólnie bardzo fajnie wygląda ten skin. Te spodnie takie robocze, to, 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 to ta kamizelka, naprawdę fajny. Za złoty osiemdziesiąt pięć na pewno się trochę wyróżnicie. No i wchodzimy już na półkę naprawdę, ale naprawdę bardzo ładnych skinów. No jest to skin, który kosztuje dwa złote i piętnaście groszy, a naprawdę wygląda bardzo fajnie. Osiris Elite Crew. No i ogólnie charakteryzuje się tym, że mamy tutaj takiego tygrysa. Możliwe, że to właśnie Ozyrys się nazywa. Tak, prawdopodobnie by tak mogło być. No i ogólnie mamy tutaj taką maskę, która jest takimi kłami tutaj. Naprawdę ten skin wygląda bardzo fajnie. Także za taką cenę wam go polecam. No i ogólnie Feniksa już dzisiaj mieliśmy, ale tym razem Feniks Executor za dwa złote trzydzieści pięć groszy. No i jeżeli ktoś wolałby tego typu barwy, nie takie z krwią jak było, to tutaj już mamy takiego, powiedzmy, nieupapranego egzekutora Feniksa. Jak widzicie, tutaj wtedy była krew, tutaj jej już nie ma. Skin wygląda naprawdę bardzo fajnie, schludnie. Nie wyróżniamy się za specjalnie z tłumu, ale jeżeli byście chcieli po prostu takiego, takiego wiecie, siwego skina, naprawdę jest fajny.
No i pomyśli, że takie skiny jak Profesor Szachmat Elite Q możecie kupić za dwa pięćdziesiąt, no to naprawdę jest okazja. No zobaczcie, jak w ogóle ten skin wygląda, on jest naprawdę, ale to naprawdę bardzo dopracowany. No pomijając kwestię, że postać wygląda naprawdę bardzo dobrze, ten wąs tutaj, ta broda i ta łysizna tutaj, te jakby zmarszczki na czole wyglądają już fenomenalnie, jeżeli chodzi o postać do C S A. No to zobaczcie, jak on jest jakby fenomenalnie ubrany, to wszystko jest jakby bardzo, ale to bardzo ładne. No za dwa pięćdziesiąt to wydaje mi się, że to jest jeden w ogóle z najlepszych, z najlepszych skinów. Nawet nie, że do dwóch pięćdziesięciu, tylko że w ogóle jeden z takich dziesięciu pierwszych, najtańszych, najlepszych skinów. No i szóstym skinem jest Maximus Sabre za dwa złote i pięćdziesiąt siedem groszy. No i tak widzicie, również bardzo fajny skin. Taka kurtka skórzana, kamizelka kuloodporna. No i ta piękna czapka, no ta piękna czapka jest naprawdę urokliwa, to jeszcze taką kratę czerwoną. No bardzo często widywana w kościele jest ogólnie taka czapka. <laughs> No naprawdę skin bardzo fajny, za taką cenę również wam go polecam, jak wszystkie w ogóle w tym zestawieniu. No i ogólnie fajnie, że skiny do postaci nie są tak drogie jak przykładowo jakieś rękawiczki czy coś w tym stylu, a naprawdę estetycznie bardzo wyglądają i w C S wprowadziły trochę uroku i w sumie nie wiem, czemu one takie są tanie. No i kolejny Dragomir Piechur Sabre, ale tym razem troszeczkę droższy, bo za trzy złote i dwadzieścia pięć groszy. No punktem wspólnym, punktem wspólnym jest w tym skinie oczywiście znowu ta kamizelka, to wygląda naprawdę bardzo, ale to bardzo podobnie, chyba nawet tak samo, no może lekkim odcieniem się różni, ale ogólną zmianą jest oczywiście twarz i tutaj ubiór górna, e, naszej postaci. No tutaj mamy... A nie, to jest ta sama czapka chyba. Ciekawe, czy to jest ta sama czapka, to jest chyba ta sama... Nie, troszeczkę inna jest ta czapka. No i ogólnie mamy tutaj dołożony kaptur, no i o, takie okularki. Fajnie wygląda skin, aczkolwiek nadal wydaje mi się, że preferowałbym profesora Szachmata, jeżeli miałbym wybierać ładniejszego. No i kolejny Dragomir Sabre za dwa złote siedemdziesiąt osiem groszy. No i ogólnie jedyną różnicą, jeżeli chodzi o tamten skin Dragomira, e, jest inny kolor brody. Ta broda jest tutaj bardziej, bardziej ruda i inny kolor kaptura, a dokładnie troszeczkę inny odcień, więc jakby tu już od was zależy w sumie jaki, jaką bardziej brodę <laughs> preferujecie w sumie, o, ujmę to w ten sposób. No i kolejnym skinem, a dokładnie przedostatnim, jest Miotacz Feniks za trzy złote i dwadzieścia siedem groszy. No i ogólnie, tak patrząc na tego skina, to tutaj troszeczkę widzę taką kobietę, która miała węże, też żmiję na głowie. Nie pamiętam, jak ona się nazywała, ale ogólnie mi to coś tak bardzo przypomina to właśnie. No i ogólnie skin jest taki czerwoniasty, w takiej czerwonej, ciepłej kolorystyce. Tutaj mamy taki biały pas idący przez środek jego maski. Naprawdę fajny skin, który się wyróżnia.
No ale widzicie, jest taki zamaskowany, ja za takimi skinami nie przepadam. Ja wolę tego typu właśnie jak profesor, który jakby ma odsłoniętą twarz. No i ogólnie ostatni skin, no i ogólnie chciałbym przeprosić za to, że w dzisiejszym zestawieniu jest tylko jeden cetek, no ale no tak jakoś się ułożyło. No ale na dziesiątej pozycji jest Marcus Delerow, F B I H R T do C T. No i oczywiście, tak jak widzicie, skin jest naprawdę bardzo fajny. Wyróżnia się, jeżeli chodzi o C T-ków, z tego względu, że nie wygląda jak defaultowy, a wygląda naprawdę bardzo fajnie i inaczej. Za trzy złote i pięćdziesiąt groszy naprawdę świetny skin. No i co? Dzięki Wam za oglądanie. Jeśli Wam się spodobało, zostawcie lajka, subskrypcję, pamiętajcie o komentarzu konkursowym. No i do zobaczenia w następnych odcinkach. Siema!